Masz pomysł, co i jak zmienić na Starym Mieście i Zatorzu? Urząd Miejski i Komitet Rewitalizacji zapraszają do udziału w serii spotkań konsultacyjnych w ramach akcji Listopad z rewitalizacją.
Tak, zapraszamy mieszkańców na Listopad z rewitalizacją. Jest to cykl czterech spotkań, podczas których chcemy od mieszkańców, od przedsiębiorców, od organizacji pozarządowych pozyskać pomysły na nowe zadania do gminnego programu rewitalizacji. Potrzebujemy ich po to, żeby ten program zaktualizować i móc pozyskać nowe środki na realizację nowych zadań. W aktualnym programie rewitalizacji znajduje się dwadzieścia siedem przedsięwzięć i szesnaście z nich zostało już zakończonych, a te, które zostały, musimy trochę zrewidować, odświeżyć, zobaczyć, czy są nadal zasadne. I po to są te spotkania, żebyśmy mogli od Państwa pozyskać świeże, nowe pomysły. Ta rewitalizacja, którą aktualnie kończymy, czyli głównie Państwo ją postrzegają poprzez projekt rewitalizacji, kosztowała miasto ponad czterdzieści milionów, z tego siedemnaście milionów pozyskanych z funduszy unijnych. I aby móc pozyskać nowe fundusze unijne na nowe zadania, no musimy się czymś wykazać, czyli dodać do tego programu nowe zadania. Będziemy chcieli iść w kierunku zieleni, to znaczy te fundusze unijne nie będą już na rewitalizację przeznaczane na wszystko, czyli nie będziemy już dużych obiektów budować, nie będziemy remontować tylu ulic na przykład co na Zatorzu. To będą mniejsze, punktowe inwestycje, takie, które estetyzują naszą starówkę, takie, które rewitalizują tam znajdującą się zieleń, które tworzą nowe, takie małe oazy zieleni, nowe skwerki zieleni. Będziemy chcieli, aby mieszkańcy wskazali nam te rejony. Myślimy też w nowym programie o wieży ciśnień. Czy ona pojawi się w karcie nowych przedsięwzięć, tego nie wiemy, natomiast jakby leży, ona leży w obszarze rewitalizacji. Widzimy ją codziennie, więc też leży nam na sercu. A co ostatecznie wpłynie, okaże się w przyszłym roku. Teraz zbieramy te, te nowe pomysły. Następnie dodajemy też te, które miasto chciałoby zre-, zrealizować. Potem powstanie program rewitalizacji zaktualizowany, który znowu będzie poddany konsultacjom, więc myślę, że w połowie przyszłe-, przyszłego roku moglibyśmy ten nowy dokument uchwalić. Sama realizacja będzie zależała od funduszy unijnych, czyli jeżeli już uchwalimy program rewitalizacji i uzgodnimy z Urzędem Marszałkowskim zakres naszych, naszych przedsięwzięć, to pewnie nie wiem, czy w przyszłym roku jakieś zadania mogą się zadziać. Być może będziemy wnioskować o te środki, ale fizycznie czy jakaś łopata, czy jakiś krzaczek zostanie wsadzony, tak myślę, że optymistycznie w kolejnym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym piątym.
Obszar rewitalizacji obejmuje obecnie sto czterdzieści hektarów i mieszka na nim dziesięć tysięcy tczewian. Pierwsze spotkanie odbędzie się szesnastego listopada o siedemnastej trzydzieści w restauracji YOU i jest adresowane do przedsiębiorców. Kolejne dwudziestego trzeciego o godzinie siedemnastej w Miejskiej Bibliotece Publicznej przy ulicy Dąbrowskiego dla mieszkańców, zarządców wspólnot i przedstawicieli N G O sów. dwudziestego siódmego listopada o szesnastej organizatorzy zapraszają do Klubu Rodzinnego Zatorze przy ulicy Elżbiety dziewiętnaście B mieszkańców Zatorza. Z kolei trzydziestego listopada o godzinie czternastej do godziny szesnastej w sali numer dwadzieścia Urzędu Miejskiego odbędzie się otwarte spotkanie konsultacyjne dla wszystkich zainteresowanych.